Hej, witam. Jesteśmy w Agrumi Lenzi dzisiaj. Zobaczcie, ile cytrusów. Także będę tutaj szukał czegoś małego, żeby sobie zabrać. Tutaj mają dużo ukorzenionych cytrusów, co według mnie nie jest akurat super opcją, ale może będą jakieś małe szczepione, żeby się te auta zmieściły. E, tutaj bardziej się koncentrują na sprzedaż online, dlatego nie jest to jakoś super popisywane. Ale jak widzicie, jest tego tutaj mnóstwo. Zaraz zobaczymy z tych mniejszych, co tutaj mają. Zobaczcie, Majeri, Kalamansi. Ja sobie tam na sklepie online popatrzyłem na parę różnych e, odmian, które by mnie interesowały i zaraz będę je szukał, ale jak zobaczycie, jest wszystko ukorzenione, nie ma miejsc szczepień. Ok, tu jest zasz-, zaszczepione, o tutaj ok, ale tak jak tutaj patrzycie, jak od razu się rozgałęziają, to znaczy, że są ukorzenione. Także od razu powiedzmy owocują, ale potem są problemy przy większych drzewkach. Często jest tak, że po prostu system korzeniowy nie nadąża nad tym wzrostem. Ale zobaczcie, jest tego tutaj sporo. No i zaraz będę się rozglądał za tymi okazami, które mnie interesują. No, po krótkiej przerwie, bo pani tutaj podeszła do mnie, e, więc przestałem nagrywać. Także teraz jestem na drugim końcu tutaj. Już zamówienie zrobiłem, także na razie cztery roślinki są zamówione. Jeszcze szukam czegoś, bo jest tutaj tego po prostu mnóstwo. Nie będę też Wam pokazywał wszystkiego po kolei, ale ogólnie jest tak, że te małe tutaj roślinki, które są, kosztują mniej więcej piętnaście dwadzieścia euro. E, to są tutaj średnie roślinki, to tak około trzydziestu pięciu czterdziestu euro. No a większe już od pięćdziesięciu euro w górę. E, także e, no ceny jakiejś tam rewelacji powiedzmy nie ma, no bo e, za taką cenę powiedzmy, tak jak tutaj te trzydzieści pięć euro tutaj w Polsce się kupi, tylko po prostu zaleta jest taka, że jest tutaj mnóstwo, mnóstwo różnych odmian. Jak popatrzycie na stronę Agrumi Lenzi, to jest chyba aktualnie dwieście trzydzieści sześć, e, cytrusów, które oferują.
E, także jest tego po prostu mnóstwo. Ja już sobie cztery sztuki wybrałem. I teraz jeszcze chodzę dalej sobie po prostu tutaj oglądać, co jeszcze można wybrać. E, tu jest troszeczkę e, minus według mnie, bo widać, że wszystko jest szczepione na tryfoliacie. Zobaczcie, tutaj możecie zobaczyć, tutaj tryfoliata odbija, e, co oznacza, że te rośliny wszystkie staną małe. Znaczy minus dla mnie, ja lubię duże rośliny. Ci, którzy powiedzmy chcą, żeby rośliny zostały w miarę, w miarę małe, no to jest akurat e, fajnie. Tego też właśnie wziąłem, ten okaz tutaj. To jest e, Taroko. Um, także też fajny okaz pomarańczy. Tutaj no, zobaczcie, jest pomelo e, różowe. Właśnie chciałem pomelo różowe, tylko wziąłem w rozmiarze medium, bo to tutaj pięćdziesiąt euro kosztuje, a medium kosztuje około trzydziestu do trzydziestu pięciu. E, a też do auta ciężko by było zabrać, tym bardziej z takimi już tutaj dużymi owocami, bo by mogły odpaść po drodze. Ale jak widzicie, jest tutaj tego naprawdę mnóstwo. Widać, że jest zadbane, bo nie widać żadnych szkodników. Także z Agrumi Lenzi już robiłem dwa zamówienia online i teraz zamówienia na miejscu. Także jak będę wracał, to trochę tego będzie, bo jeszcze wcześniej byłem, e, wcześniej byłem e, w Oscar Tintori, ale tam zamówiłem tylko jedno. Ale zobaczcie, ile tego jest. Normalnie nie wiadomo, gdzie patrzeć. No nic, ja szukam dalej, a wy tutaj zobaczyliście, jak wygląda w Agrumi Lenzi na miejscu. Kończę, bo jest tutaj tak strasznie gorąco i wilgotno, że normalnie leje się ze mnie. Pozdrawiam. Trzymajcie się.